Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony Magda. Cieszę się, że tutaj jestem, cieszę się, że mogę się z Wami spotkać, bo trochę mnie tutaj nie było, a to wszystko jest spowodowane tym, że źle się czułam przed kamerą, mało nagrywałam, ogólnie nagrywam tylko na Instagrama i to też nie było tak jak dawniej nagrywane, ale nie będę tutaj smucić i nudzić, bo jest temat bardzo ważny do poruszenia. Przestań narzekać i zacznij coś robić, serio, naprawdę zacznij. Okej, ja wiem, że wyjście ze strefy komfortu nie gwarantuje nam tego, że będzie nam lepiej, bo to jest zawsze jakieś ryzyko, ale zastanów się teraz dobrze, czy ta Twoja strefa komfortu obecna, w której się znajdujesz, jest strefą komfortu? Wydaje mi się, że problem leży w tym przyzwyczajeniu, bo jesteśmy przyzwyczajeni, że musimy robić takie rzeczy, a nie inne, a tak naprawdę gdybyśmy zaryzykowali, możliwe, że potoczyłoby się nasze życie zupełnie inaczej. Ja też kiedyś musiałam zaryzykować. Było mi ciężko zacząć mówić do kamery, ale teraz wiem, że dzięki temu, że zaczęłam to robić, jestem w takim miejscu, w którym jestem szczęśliwa. Okej, następnym tematem, który będzie poruszony w tym filmiku, będzie temat nienawiści do samego siebie. Na pewno znasz taką osobę, albo może ty sam jesteś taką osobą, która siebie nienawidzi. Fundamentem naszego życia powinna być wiara w siebie, bo dzięki tej wierze w siebie możemy naprawdę robić rzeczy, o których nawet nam się dawniej nie marzyło. Wystarczy tak w siebie uwierzyć. Chciałam się też wypowiedzieć jako trener personalny, jako osoba, która współpracuje z ludźmi, którzy chcą zgubić zbędną tkankę tłuszczową, chcą coś w życiu więcej osiągnąć i często się spotykam z tym, że wiele osób chce, ale wymyśla sobie naprawdę różne wymówki, które nie są do końca prawdziwe, po prostu to jest też tak, żeby trochę zagłuszyć te wyrzuty sumienia, że ci się nie chce. I naprawdę wielu osobom się po prostu nie chce i próbują takimi głupimi wymówkami oszukać samych siebie i to jest naprawdę straszne. Sama się teraz zastanawiam, co tym filmikiem chcę przekazać, a chcę przekazać jedno, żebyście zawsze wierzyli w siebie, bo naprawdę miłość do samego siebie i wiara w siebie to jest naprawdę największy fundament do tego, żeby coś w życiu osiągnąć. Dzisiaj tak krótko, parę słów, bo muszę się znowu <laughs> oswoić z kamerą, więc jeśli filmik Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i napisz jakiś komentarz i na pewno będziemy coś działać więcej. No.